Witaj! Zapraszam Ciebie do medytacji, która będzie powrotem do Twojej wilczej duszy. Podczas dzisiejszej podróży udamy się do miejsca, gdzie czas się zatrzymuje, a Ty spotkasz swoją najbardziej autentyczną, dziką i wolną część, Twoją wilczą duszę. Chciałabym, abyś spróbowała obudzić w sobie dziką siłę, bo ta medytacja jest dla kobiety, która czuje zew natury. Poproszę Ciebie teraz, abyś usiadła wygodnie. Pozwól, by Twoje ciało znalazło swoją naturalną pozycję, taką, w której możesz pozostać bez wysiłku. Zamknij oczy. Poczuj, jak oddech zaczyna płynąć coraz spokojniej. Ramiona miękną. Weź głęboki, oczyszczający wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, dając Tobie energię. Powoli wypuść powietrze. Pozwól, by wraz z wypuszczonym powietrzem odpłynęło całe napięcie, troski, cały szum dnia. Teraz proszę, oddychaj w swoim tempie, a ja poprowadzę Cię głębiej w Twoją wewnętrzną przestrzeń. Wyobraź sobie, że znajdujesz się wśród potężnych skał i starych drzew, w miejscu, którego nikt oprócz Ciebie nie zna, Twoim sanktuarium. Słońce jest miękkie, złote, a powietrze pachnie mchem, dzikimi ziołami i żyzną glebą. Czujesz się bezpiecznie, ale i dziko wolna.
Słyszysz delikatny szelest gałęzi. Odwracasz głowę. Z cienia pewnym, majestatycznym krokiem wychodzi ona, biała wilczyca. Jej futro lśni w złocistym świetle, a oczy mają kolor bursztynu, w którym tańczy ogień pradawnej mądrości. Patrzy prosto na ciebie. Jej spojrzenie jest jednocześnie silne i czułe. Tak jak spojrzenie matki, siostry i przewodniczki w jednym. Nie musisz nic mówić. Ona już wie. Wie, po co tu przyszłaś. Wilczyca odwraca się i rusza powoli w głąb lasu. Idziesz za nią. Być może boso, czując pod stopami miękką ziemię, korzenie, liście. Każdy krok zabiera cię głębiej w przestrzeń, w której nie ma już pośpiechu, nie ma oczekiwań, jest tylko twoja esencja. Docieracie do źródła. Woda wypływa z wnętrza skały, czysta jak kryształ. To źródło twojej mocy. Kiedy się nad nią pochylasz, widzisz swoje odbicie. Ale to nie tylko ty. W tafli wód pojawiają się twarze wszystkich kobiet, które żyły przed tobą. Wojowniczek, uzdrowicielek, opiekunek, buntowniczek. Wszystkie patrzą na ciebie z dumą i akceptacją. Jesteś częścią tego potężnego rodu. Wilczyca siada obok i dotyka pyskiem twojego ramienia. Czujesz ciepło i wibrację siły, która rozchodzi się po całym twoim ciele. To siła, którą nosi każda kobieta. Siła dzikiej natury, tej, która pamięta blask księżyca i rytm bębna.
Powtórz w myślach z pełnym przekonaniem te słowa. Przyjmuję swoją dziką naturę. Przyjmuję swoją wolność i niezależność. Przyjmuję swoją wewnętrzną, pierwotną moc. Poczuj, jak te słowa stają się Twoją prawdą. Oddychaj nimi. Twoja wilcza dusza jest teraz przebudzona. Kiedy jesteś gotowa, wilczyca patrzy ci w oczy po raz ostatni. Jej spojrzenie szepcze: zawsze mnie w sobie znajdziesz. Jestem twoim instynktem. Odwraca się i znika w lesie, ale jej obecność, jej siła i mądrość pozostaje głęboko zakotwiczona w twoim sercu. Zacznij proszę wracać do tu i teraz. Wróć do dźwięków pokoju, w którym jesteś. Poruszaj palcami stóp i dłoni. Kiedy poczujesz się gotowa, otwórz oczy, przynosząc ze sobą całą tę dziką, uzdrawiającą moc. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Do zobaczenia. Namaste.